Cześć Wam, Bossqa z tej strony. Witam Was w moim pierwszym minecraftowym tutorialu, w którym pokażę Wam, jak stworzyć takie oto cudo. Zaczynamy! Podstawowym budulcem są kamienne cegły i to od nich zaczynam swoją przygodę z dwoma wieżami, ale po kolei. Pierwsza ściana i tak naprawdę wszystkie pozostałe są wysokie na 6 bloków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Pozostałe ściany robimy tak samo, czyli 6 bloków wzwyż i wyrównujemy z pierwszą ścianą. Kiedy już mamy skończone wszystkie ściany wieży, dodajemy podłogę równo z szóstym blokiem, tak jak to widać na załączonym obrazku. Teraz buduję podstawę korony wieży. Ustawiam klocki tak, aby łączyły się tylko krawędziami z główną budowlą. I uwaga, nie są równo z podłogą, tylko o klocek wyżej. Czas na dodanie charakterystycznych cech wieży, czyli blanki. Po 3 z każdej strony, lewa krawędź, środek, prawa krawędź. Tutaj zastanawiałam się, czy wszystko jest w porządku, ale tak jak najbardziej wszystko się zgadza i tak to ma wyglądać. Żeby wieża nie była smutna i wyglądała epicko, dodaję dekoracje z kamiennych schodów i kamiennych cegieł. Kamienny klocek, schody do góry nogami, schody do góry nogami, normalne schody. Tak i powtarzam tę czynność na każdej ze ścian w środkowej jej części. Tak to powinno wyglądać, ale to jeszcze nie wszystko. Dodaję kamienne schody do góry nogami pod koroną, żeby złagodzić kanciastość budynku. Narożniki łączę razem, żeby wyglądały ładnie i czynność powtarzam na każdej ze ścian. To jest krok, który możecie zrobić od razu stawiając mury wieży, ale że jest to tutorial i chcę, aby wszystko było jasne, robię to teraz, kiedy budynek jest już skończony. A mianowicie dodaję strukturę. Używam do tego popękanych i omszonych kamiennych cegieł. Dzięki temu wizualnie budowla będzie ciekawsza. Jeśli wolicie podstawową wersję z samych kamiennych schodów i cegieł, nie ma problemu, tak też jest spoko.
Nie we wszystkich budowlach, ale tutaj jak najbardziej robimy wejście i do tego wybrałam drzwi świerkowe. Podłogę wewnątrz robię z dębowych desek. Oczywiście tutaj jest wolność wyboru, nie narzucam, tylko dzielę się pomysłem. Nie może zabraknąć płyty naciskowej, bardzo przydatna rzecz, stół warsztatowy, stół do robienia strzał, no i oczywiście drabina. Skrzynki na strzały i kamienie do rzucania we wrogów też są potrzebne. I latarnia, tak, tak. Nie żeby wrogowie mieli cię lepiej dostrzec, nie, nie, bardziej ze względów estetycznych. Tutaj jeszcze dodaję omszone kamienne cegły, żeby podłoga nie odbiegała od reszty, ale ten krok jak najbardziej można pominąć. Jeszcze tutaj trochę światła i mnóstwo skrzynek. Tak, mam nadzieję, że wystarczy. Jakby co? Miejsce jeszcze jest. Dla bardziej majestatycznego wyglądu dekoruję wejście zwykłym i omszonym kamiennym murkiem. Dodaję też kamienne płyty i schodek do góry nogami po środku. Ostatecznie dodaję jeszcze kamienne przyciski tylko na tych dwóch ścianach wieży. Tak oto prezentuje się skończona wieża. Drugą robimy dokładnie w ten sam sposób. Bramę zaczynam od kamiennych cegieł. 4 klocki w górę, z przodu i z tyłu. I łączę po środku na wysokości czwartego klocka. Dla dekoracji dodaję kamienne schody od wewnętrznej strony bramy, jak również na jej górnej części dodaję schodki do góry nogami. Na wierzchu dodaję również blanki, tak jak na wieżach. Przestrzenie między blokami wypełniam kamiennymi płytami, a boki bramy wykańczam kamiennymi schodkami. Dla lepszego efektu wizualnego dodaję różne struktury bloków, dokładnie tak samo jak w przypadku wież.
Przestrzeń nad przejściem wypełniamy kamiennymi cegłami. Dekorujemy to wejście tak samo jak poprzednie. Nie dodajemy jedynie schodów od wewnątrz, czyli nie robimy tego wewnętrznego łuku. Z tej strony również dodaję różnego rodzaju bloki o różnej strukturze, tak aby wyglądało to ciekawiej. Taki mały detal. Jeden blok zamieniam na schodek, co wygląda na średniowieczną wentylację murów. Nie zapomnijmy o żelaznych kratach. Łańcuchy nie chciały za bardzo współpracować, ale jakoś się udało i efekt końcowy jest zadowalający. Niby taki detal, ale dodaje uroku. W międzyczasie zrobiłam dróżkę, ale ostatecznie mi się nie podobała i zmieniałam ją jeszcze kilka razy. Tutaj dodaję również fundamenty z kamiennych cegieł, aby budynek wydawał się bardziej osadzony w ziemi. I jak Wam się podoba? Myślę, że jak na pierwszy minecraftowy budynek poszło całkiem nieźle. Jeśli chcecie więcej takich tutoriali, dajcie suba, dajcie kciuka w górę i dobre słowo w komentarzu. Dzięki za oglądanie, widzimy się. Pa!